Zaobserwuj, by być na bieżąco.
Ten poradnik jest dla osób, które mają BMW i ogólnie mają taki problem przeważnie, że wyciągając silnik albo wkładając, gdzieś tam naruszycie stan kabli i zniknie Wam, przypuśćmy, ta minusowa klema. Żeby to ogólnie naprawić, nie musicie cofać zapisu, możecie sobie ze spokojem zrobić to w bardzo prosty sposób, a dokładnie, słuchajcie, ja wezmę może klucz siódemkę, Wam pokażę ogólnie, o którą śrubę chodzi, bo dużo osób może nie wiedzieć nawet o tym, więc tak, słuchajcie, tylko niech wskoczę do środka, bo tu trochę będzie trzeba się wbijać. Więc tak, macie tu tą śrubę, tą śrubę po prostu odkręcacie, tylko nie zapomnijcie jej później przykręcić, jak już będzie po wszystkim, bo może Wam po prostu ten element wylecieć. Odkręcacie tą śrubę, bierzecie wiązkę kabli, gdzie ja ją mam tutaj, i po prostu szukacie tutaj, na pewno coś Wam wyskoczy, będzie od radiatora i coś od minusa, coś takiego powinno wyskoczyć. I to łączycie i wtedy ta klema wraca na swoje miejsce, więc nie ma żadnego problemu. Więc tak to ogólnie wygląda. Oczywiście, jeżeli ktoś by miał z tym problem, na przykład by chciał, żebym po prostu wszedł na BIR MP i mu pomógł z tym, to też możecie do mnie napisać, bardzo chętnie Wam pomogę, bo sam miałem z tym problem, też szukałem rozwiązania, przeryłem wszystkie fora, akurat na jednej stronie udało mi się znaleźć informację, jak to ogarnąć, więc tak jak mówiłem, luzujecie po prostu śrubę, luzujecie śrubę, tutaj tą, co Wam pokazywałem, ja jeszcze ją sprawdzę, czy ją dokręconą mam, dobra. Luzujecie śrubę, łączycie te kable odnośnie radiatora i tego minusa od akumulatora i wtedy on wskakuje tutaj w to miejsce, no i zakręcacie śrubę. Więc życzę miłego montażu. Oczywiście, tak jak mówiłem, jeżeli ktoś by miał problem i by potrzebował już takiej typowej pomocy, to zawsze możecie do mnie napisać na Discordzie. Trzymajcie się, cześć.
Zaobserwuj, by być na bieżąco.